Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj robię pracę na konkurs The Camomile LPS, tak? I muszę skomentować jej stary filmik jakiś tam. No to w sumie zaczynam, bo muszę to zrobić w 2 minuty, coś takiego, choć nie wiem, czy to mi się uda. No ale spróbuję. No to zaczynam. Skomentuję filmik pierwszy odcinek szkoła, czy coś takiego.
Elo ziomuś.
Elo ziomuś!
Elo ziomuś.
No witajcie ziomali.
Hej. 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 To trochę jest śmieszne, bo powtarzają się hej, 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 hej.
Jaka jest pierwsza lekcja?
Religia i telejko.
O nie!
Co to był za pisk? Dobra, oglądajmy dalej.
O nie, telejko. Szczęść Boże!
Szczęść Boże!
A więc odmówimy pierw cały różaniec. Proszę!
Dzień
Bardzo mają źle. Ciągle pani na nich krzyczy. Nigdy u mnie na religii nikt nie krzyczał.
dobry.
Dzień dobry.
Przepraszam za spóźnienie.
Nic nie szkodzi, dziewczę. A więc odmawiamy jedną dziesiątkę różańca. Kto zacznie? Ja zacznę. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z tobą, Czy wy nie znacie tekstu? Co wy znaczyć?
Ej, widzisz jej pachy.
Tak. 15 minut później. Wszystko dobrze, dziecko?
A właśnie tutaj nie rozumiem, no bo co mu się stało właśnie? Bo nie wiem, bo zaczął się krztusić.
Dzień dobry, dzieci!
Nigdy nie widziałam takiego jamnika, który bardzo fajnie chodzi. No, ale naprawdę jest fajny. I dobrze chodzi.
Dzień dobry!
Zapiszcie temat lekcji w zeszycie. Teraz jest kartkóweczka niezapowiedziana z poprzedniej lekcji. Oh no.
No i to na tyle. Wiem, że nie umiem, ale no, zawsze można spróbować. No i oczywiście przypominam, że mam skrytkę pocztową i można tam wysyłać paczki, więc w opisie jest adres. Subskrybuj z dzwoneczkiem, będziesz moim koteczkiem, jak jesteś nowy. No i ja już się żegnam, bo chcę się zmieścić w czasie, ale już pewnie się już nie zmieściłam, więc ja już się z wami żegnam, no i pa pa!